Witajcie, mam na imię Tina. Dzisiaj pragnę porozmawiać o tematyce reinkarnacji. Czym jest reinkarnacja i właściwie czy jest to zjawisko prawdziwe i co się za, za tym wszystkim kryje. Może nadmienię tak nawiasem, że od blisko czterdziestu lat interesuję się ezoteryką, metafizyką i wszelkimi zjawiskami paranormalnymi, więc jest to jeden z takich tematów, które bardzo mnie interesują i z pewnością wielu z Was, ktokolwiek to ogląda, jest tym także zainteresowany. Jest bardzo dużo informacji, prawda, na temat reinkarnacji. Jest naprawdę dużo książek napisanych na ten temat, a jednocześnie bardzo mało się o tym mówi tak na co dzień, ponieważ jest to coś, co uważane jest za, za taki temat tabu. Ludzie po prostu, jak nie rozumieją czegoś, to boją się tych rzeczy i jak ktoś porusza taki temat, to raczej nie, nie chcą brać w tym <laughs> udziału. No ale to jest, wiadomo, powiązane tutaj ze strachem. Pomówię trochę może później na ten temat, bo strach tutaj odgrywa bardzo dużą rolę. Dlaczego się ignoruje sprawy tak istotne, tak ważne dla nas wszystkich. Um, może zanim wejdę troszeczkę głębiej w reinkarnację, pragnę tutaj nadmienić, że bardzo dużą krzywdę w tej dziedzinie, w dziedzinie tej wiedzy wyrządziła sama religia, ponieważ są to bardzo podzielone, prawda, jak to się mówi, koncepty. Na przykład religia hinduska promuje reinkarnację, zaś, zaś religia katolicka wręcz y, y, mówi, że, że, że takie coś w ogóle nie istnieje. Więc y, samo to, że, y, że są tutaj takie dwie duże sprzeczności pomiędzy tymi dwoma tak bardzo y, y, sporymi y, religiami świata. Y, Człowiek się za, może zapytać, no, no dobrze, no ale która religia, prawda, mówi tutaj y, y, prawdę, co jest y, w zasadzie do przyjęcia, a co y, jest fikcją, więc y, są podzielone na ten temat zdania. Y, ja uważam osobiście, że Aby człowiek dowiedział się prawdy, należy przede wszystkim wejść w to samemu. Nie można polegać na jakichś zewnętrznych informacjach zbyt wiele. Owszem, polecam czytanie jak najwięcej na ten temat. Poszukiwanie różnych źródeł informacji na ten temat jest bardzo ważne. Ale najważniejsze chyba jest dokopanie się tego sam, samego z siebie. W tym sensie, że należy przede wszystkim zadawać pytania. Jak najwięcej pytań. Nic nie, nie brać za rzecz taką, że no, to jest już poza zasięgiem jakichkolwiek pytań, to jest na pewno taka jest prawda, a nie inna. Nie. Dlatego, że prawdy tak naprawdę nie zna nikt i y, trzeba dokopać się tego, y, do, do sedna tego y, tematu y, w taki indywidualny jakby y, sposób, y, bez opierania się na opinii zbyt wielu osób, ponieważ moim zdaniem jest wielu mistrzów, ale każdy krzyczy coś innego, każdy inną prawdę głosi, więc y, należy być ostrożnym, y, jak to się podchodzi do tego. Zjawisko reinkarnacji, przede wszystkim ja uważam, że jest to coś bardzo kontrowersyjnego, może tak określę, ale w sensie takim, że jak ja po raz pierwszy się z tym zetknęłam, to powiem, powiem prawdę, że, się, że mnie to bardzo wystraszyło. No, to było wiele lat temu zresztą. Ja, moja droga do, taka ta ezoteryczna, duchowa była taka, że ja urodziłam się w Polsce w rodzinie katolickiej. Um, mama była bardzo wierząca, musiałam co niedzielę chodzić do kościoła, dwa razy dziennie zmawiać pacierze. Um, ale ja byłam takim dzieckiem, które zawsze nie zadowalało się jakby tym, co się działo. No i miałam dużo pytań, ale wiadomo, że jak jest się dzieckiem, to nie pyta się o pewne sprawy, szczególnie jak się pochodzi z takiego, prawda, miejsca, gdzie wszyscy razem są z tej samej wiary, chodzą do kościoła. To, to trzeba tak samo jak oni myśleć i tak samo jak oni wszystko akceptować, więc taka była dróżka, że, <laughs> że jak to się mówi, najpierw akceptowałam wszystko, bo musiałam, a potem się zaczęły dziać w moim życiu różne takie osobiste, bardzo przykre sprawy. No. Mama zginęła bardzo, w bardzo takim okropnym wypadku, gdy miałam siedemnaście lat. I w zasadzie wtedy zaczęłam zadawać pytania Co i jak tutaj się dzieje, bo ponieważ jako osoba bardzo religijna ja zwróciłam uwagę, że nigdy ani razu jej modlitwy nie zostały wysłuchane, a modliła się też każdego dnia. Miała bardzo ciężkie życie z moim ojcem, który był alkoholikiem, był bardzo człowiekiem agresywnym po alkoholu. No, w domu panowała bieda. Było bardzo toksyczne środowisko, z którego ja się wywodzę, naprawdę. Więc jako dziecko sporo się napatrzyłam, przeżyłam bardzo dużo. No i modliłam się oczywiście, ale jakoś tak nigdy się nic nie zmieniało, wręcz działo się coraz gorzej. I na koniec mama zginęła w tragiczny sposób i w sumie po wielu latach bardzo ciężkiego małżeństwa z moim ojcem, była też bardzo osobą chorą, nie doczekała się nigdy ani zdrowia, ani spokoju, ani polepszenia swojego losu, więc zaczęłam, jak mama zginęła, zadawać pytania. Pamiętam, poszłam do księdza, bo wtedy to, to było tak, że no co miałam zrobić? To był, to był rok, rok siedemdziesiąty siódmy. Nie było u nas dostępnych jakichś takich książek o tej wiedzy, prawda, o życiu pozagrobowym. Wtedy jeszcze się o tym tak nie mówiło. Nie mieliśmy komputerów. Nie było tak jak dzisiaj, że informacje te są bardzo dostępne nam w taki łatwy sposób. Więc poszłam do księdza i, i, i powiedziałam, że bardzo się niepokoję o duszę mojej mamy, bo zginęła w taki tragiczny sposób, czy może ksiądz mi poradzi coś, jak sobie mam z tym poradzić. To y, y, powiedział, ja się pytam jego, jak tutaj, co się tam dzieje, a on mówi, y, y, że takich pytań się nie zadaje, że musimy się modlić. No więc co, wyszłam stamtąd, pomodliłam się, ale to nic nie zmieniło, prawda? To tak tylko nawiasem nadmieniam, że później y, miałam bardzo y, takie ciężkie sytuacje y, w życiu osobistym. Y, ciągnęło się y, to latami y, w sumie. Y, aż pewnego dnia, no a miałam wtedy już, byłam po trzydziestce, y, stało się tak, że pewnej nocy y, y, nagle wszystko we mnie pękło, jakoś tak cała sytuacja moja życiowa była tak, na takim dnie, że nie, nie widziałam w ogóle wyjścia, nie widziałam w ogóle żadnego jakiegoś takiego miejsca, w którym mogłabym się odnaleźć. I postanowiłam, że na tym koniec. Po prostu pozbyłam się Religii. No, nie, nie umiem tego inaczej opisać. Po prostu zostawiłam religię, zamknęłam za tym drzwi. To było, no wiadomo, ja miałam wtedy ile? trzydzieści, chyba trzy lata. I od tamtej pory nigdy tych drzwi nie otworzyłam, żeby powrócić do tego, co było. Zaczęłam interesować się tymi sprawami bardzo głęboko. Czym jest religia, co się dzieje, zadawać pytania tematu, dlaczego my tutaj jesteśmy, dlaczego człowiek się rodzi, dlaczego wchodzi do systemu, który decyduje o każdego człowieka losie od momentu, kiedy tutaj się rodzimy. Dlaczego, prawda, człowiek w ten sposób jest traktowany, że zdanie nasze prawie że się nie liczy, że mamy w zasadzie tyle wolności do wyrażania swojej woli, że to jest wręcz zredukowane do takich czynności, drobiazgów codziennych. A jeżeli chodzi o coś ważnego, to już nie. To trzeba mieć pieniądze, to trzeba wywodzić się z pewnego środowiska społecznego, trzeba mieć pewien status. Ja tych rzeczy nie miałam, więc zaczęłam szukać i zaczęłam zadawać pytania. Otworzyłam się na, na całość, co tylko związane było z tymi sprawami. Metafizyka oczywiście, ezoteryka i wszystkie różne zjawiska paranormalne, jak już namieniłam to poprzednio. Zaczęłam zadawać dużo pytań, no i wtedy właśnie tak po raz pierwszy, jak usłyszałam o reinkarnacji, to doznałam takiego uczucia paniki, ponieważ tak sobie pomyślałam, no dobra, no ale jak to jest reinkarnacja? Reinkarnacja, wiadomo, jest czymś, co niby człowiek zasługuje się na swój dalszy los swoimi jakimiś poczynaniami w tym życiu. No tak prosto zredukuję to do tego, jak jesteś dobrym człowiekiem, to niby w następnym życiu będzie tobie lepiej, bo byłeś tutaj dobry i uległy, jak narozrabiasz, to, prawda, spotkają ciebie jakieś tam trudności wielkie, takie, taka karma powstaje, prawda. Więc karma to jest właśnie to, że związane jest to ściśle właśnie z tym, z reinkarnacją. Karma jest czymś, co mi się wydaje od początku było czymś bardzo takim, nie wiem, niepasującym wręcz do tego życia tutaj, dlatego że Jakby to nazwać? Człowiek często popełnia błędy, często mamy sytuacje, które wybiegają poza nasze, jakby poza naszą kontrolę, prawda? I prawda, zrobimy coś, czy powiemy coś, czy zadecydujemy o czymś, co może źle wpłynąć nie tylko na nas samych, ale może też źle wpłynąć na ludzi otaczających nas. Może to być rodzina, przyjaciele i tak dalej. I już jest tutaj się mówi o karma, że to za to trzeba odpowiedzieć, że tu jakieś tam grzechy, prawda, bo komuś coś tam się powiedziało, potem, prawda, można to odżałować nawet, ale nie, nie, karma jest i to trzeba spłacić. Więc reinkarnacja związana właśnie z tą karmą. Tutaj wygląda to tak, że